Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z drugą częścią pustaków z miesiąca kwietnia. No i oczywiście będzie sporo produktów zużytych, będą fajne rzeczy, ale takie wiecie, przeciętniaki, bubelaki też się tu znajdą niestety. Zaczniemy od kąpieli. Z Isany mam tu zużyte duże opakowanie produktu kąpielowego, czyli lawenda i wanilia. 750 ml. Dość szybko mi się to skończyło. Mam wrażenie, że tu też coś się zmieniło, że znacznie więcej produktu musiałam wlać do wanny, żeby zrobiła się fajna pianka. Niestety nie barwi to wody, tak jak myślałam, że będzie. Zapachowo, no tak trochę waniliowo, lawendowo. Chyba więcej nie kupię tego produktu. Szkoda, bo go lubiłam, wiecie, dostępny stacjonarnie, nie kosztował też miliony monet, ale skończyłam go bardzo, bardzo szybko. Nie robił też nie wiadomo jakiej piany. Zapach był bardzo nikły, więc chyba jednak nie wrócę. Z Pantene Pro V skończyłam tutaj odżywkę do włosów, wyciągnęłam coś jeszcze z zapasów. Odżywka 200 ml, typowo nawilżająco, wygładzająca. Powiem Wam, że kiedyś widziałam większą różnicę, jeśli chodzi o włosy, jeśli chodzi o produkty z Pantene Pro V. Zdecydowanie lepiej się u mnie sprawdzały. W tej chwili zużyłam, ale żebym ja widziała jakieś, wiecie, achy i ochy, to niekoniecznie. Znam lepsze odżywki, na przykład odżywka z Isany z olejkiem arganowym i to jest cudeńko. Na pewno wrócę do tego produktu. Genialnie się u mnie sprawdzał, jeśli chodzi właśnie o wygładzenie włosa z tendencją do kręcenia, do puszenia, do falowania. Piękny zapach, fajna, gęsta konsystencja w żółtym kolorze. Idealnie włosy wyglądały przez wiele godzin w klimatyzowanym pomieszczeniu, więc wrócę na bank do tej odżywki z olejkiem arganowym. Jeszcze jedna rzecz dowłosowa. Wcierka do skóry głowy z Pharmacerisa, pojemność 125 ml. Cena w tej chwili wcierki jest po prostu kosmiczna, więc warto łapać ją na promocji, ale wcierka robi robotę. To jest jedna z wcierek, którą ja bardzo lubię, natomiast no, od czasu do czasu do niej wracam, chyba że złapię ją na jakiejś promocji, to wtedy kupuję sobie ją na zapas. Ostatnio mi się udało ją kupić za 49 zł, a w tej chwili ja już ceny widziałam 70, 80, 90, więc bardzo drogi produkt, ale powiem Wam, że widać, że robi robotę na skórze głowy, że włosy są zdecydowanie wzmocnione, mocniejsze, mniej wypadają. Szampon też lubię, ale szampon też chyba w tej chwili 50 zł normalnie kosztuje, więc też całkiem sporo, więc warto te produkty gdzieś, wiecie, polować na jakieś dobre promocje. Maska do włosów też bardzo długo stała u mnie na zapasie. Wydaje mi się, że ja ją kupiłam jeszcze w Hebe. To jest z Barwy Botaniki. Maska typowo do włosów zniszczonych, czyli trehaloza, proteiny ryżu, awokado. Wiecie, że ja z tej serii lubię odżywki do włosów. Sprawdzają się genialnie. I maseczka też była bardzo dobra, gęsta, ona w ogóle pięknie pachnie.
Bardzo ładnie pachnie, tak trochę fryzjersko, trochę owocowo. Bardzo się z nią lubiłam i maskę używałam i sauté, czyli po prostu po umyciu na włoski nakładałam na te 15-20 minut, ale też mieszałam sobie z olejkami i odżywkami i nakładałam jako takie kombo na włosy. Więc bardzo lubię, natomiast no mam trochę produktów dowłosowych do zużycia, więc chwilowo na pewno jej szukać nie będę. Z Ziai mam tutaj skończone mydełko do mycia dłoni, tamaryndowe z zieloną pomarańczą, 270 ml. Ja osobiście wolę jednak tą serię Grapefruit z miętą. Dużo lepiej mi się sprawdzało, ona jest też, widzicie, w takim kolorze zielonym, to mydełko. Niby jest ta pomarańcza tu wyczuwalna, ale tak nie do końca, jednak ta seria grapefruitowa dużo lepiej mi się sprawdzała zapachowo. Natomiast jeśli chodzi o mycie dłoni, jest bardzo fajny i to są też mydła, które niwelują zapachy kuchenne, więc ja takie mydełko lubię właśnie mieć postawione w kuchni, jak wiecie, coś gotuję, jakieś rybki, czosnek, to sprawa, żeby niwelowało właśnie zapach z dłoni. Miniatura lakieru Taft, ja to kiedyś kupiłam na jakiś wyjazd. Piąteczka, stopień utrwalania, czyli mocny. Nie, nie moje włosy, niestety nie. To było dla mnie takie psikadełko, które bardzo szybko skończyłam, więc wiadomo, nie wrócę już do tego produktu. Coś kąpielowego z Avonu, ta seria tęczowa, Cosmic Violet i Amber Moonstone. Zapach, powiem Wam, taki dość delikatny. Bardzo szybko niknący w kąpieli. Pianka była też taka bardzo przeciętna. Tu właśnie musiałam sporo dolać płynu do wanny, żeby jakaś tam piana się wytworzyła, więc szkoda, bo lubię produkty z Avonu, odpowiadają mi zapachowo, natomiast no, ta seria niekoniecznie. Coś męskiego Isana Men Cool Down, czyli żel pod prysznic. Oczywiście 5 w jednym, czyli do wszystkiego. Od czasu do czasu wracamy do tego produktu, kupuję go mojemu mężowi i całkiem dobrze sprawdza się podczas kąpieli. Odżywka bez spłukiwania, czyli ta odżywka dwufazowa z Gliss. No i powiem Wam, że nie. Jak kiedyś lubiłam te produkty, świetnie się sprawdzały na moich włosach, fajnie je wygładzały. Tu jest niby do suchych włosów. Pompka była beznadziejna, musiałam sobie przelać produkt do innego opakowania, bo to po prostu sikało, zamiast ładnie rozpylać na włosy. I dwa, jak kiedyś te odżywki fajnie wygładzały moje włosy, tak w tej chwili miałam wrażenie, że moje włosy bardziej się puszą po tym produkcie. Mam resztkę jeszcze na dole w łazience, skończę, ale więcej do Glissa już chyba. No niestety nie wrócę. Opakowanie granatowego dezodorantu, ta mała wersja. Wiecie, że go bardzo lubię za trwałość, za świeżość, za to, jak trzyma długo świeżość.
Oczywiście kolejne opakowania mam i będę zużywać. O, tu mam fajny produkt z Isany. Szampon wzmacniający do włosów przeciw wypadaniu z kofeiną i on był w ogóle w kolorze niebieskim. Nie wiem, czy tu jeszcze coś widać. Troszeczkę może zobaczycie. On był w ogóle niebieski. I pierwsze użycie, ja wylewam szampon na dłonie, patrzę, on jest niebieski. I od razu mi się skojarzyła odżywka z Anwen. Ona też była niebieska, która barwiła ręce. I sobie myślę, o kurczę. Ale nie, nie barwi skóry na głowie i nie barwi włosów, a za to przyjemnie odświeża skórę na głowie, odświeża włosy. Bardzo fajny produkt. Czy zauważyłam, żeby włosy mniej wypadały? No oczywiście po szamponie tego nie zauważycie, bo on zbyt krótko jest na skórze głowy. Także do tego służą wcierki i suplementy. Natomiast szampon jak dla mnie jest po prostu do umycia skóry głowy. Dobra, mamy coś saszetkowego. Alta Pharma, rozmaryn, eukaliptus. Taką sól lubię, jak jestem zmęczona. Takie wiecie, obolałe mięśnie, zmęczona po pracy. Wsypać sobie trochę do wanny, chwilę posiedzieć, zrelaksować się. Więc nie wiem, czy mam jeszcze jedną sztukę na zapasie. Jak nie, to na pewno kupię, żeby mieć. Tutaj mam zużytą maskę, którą dostałam od koleżanki w Pracusi z witaminami. To jest koreańska maska, natomiast powiem Wam, że nie do końca byłam zadowolona z płachty. Płachta była bardzo sztywna, bardzo gruba i miała, wiecie co, łączenia na środku twarzy. Przez środek szedł tak jakby szew, więc trochę mnie to zaskoczyło, bo jak próbowałam to rozprostować, to maseczka się rozlazła. Ja mam jeszcze jedną sztukę, bo sama sobie kupiłam taką maskę właśnie w Superfarmie, więc no nawilżenie było bardzo przeciętne, ale sama płachta bardzo problematyczna. Dość szybko niestety mi się tutaj odklejała w okolicach brody, co no nie do końca mi się podobało. No oczywiście mam jeszcze jedną sztukę, zużyję, ale nie wrócę już do masek z tej marki. No i mam tutaj jeszcze Kimoko Beauty z filtratem ze śluzu ślimaka. Jak wiecie, markę Kimoko Beauty ja też lubię i maski te bardzo dobrze mi się sprawdzają na twarzy. Teraz, kochani, pokażę Wam dwie farby do włosów. Tak, takie kombo ostatnio miałam. Dwa ostatnie farbowania to była właśnie mieszanka farby średni blond i ciemny brąz. Na dwa użycia mi starczyły właśnie te dwie farby. Jak widzicie, Wella wróciłam po wielu, wielu latach i muszę powiedzieć, że kolor wygląda dobrze. Nie spłukuje się tak szybko, nie robią się jakieś zielone podtony czy rude podtony. Wygląda bardzo ładnie. Oczywiście mam jasny brąz, chyba w sztukach 3 kupiony. No i na pewno będę się trzymać tej farby przez jakiś czas.
Coś jeszcze męskiego? Ogromny zapach, ogromne opakowanie zapachu Cool Down, Cool Water, Cool Down to damski. Dawidowa, uwielbiam. No i tak myślę, czy nie kupię kolejnego opakowania mojemu mężowi, bo uwielbiam ten zapach. Zobaczcie, flaszka ogromna, bo tu było 125 ml. Być może zapoluję. Uwielbiam ten zapach, po prostu uwielbiam. On jest lekko świeży, nienachalny, nie za mocny, ale trzyma się na skórze mojego męża bardzo, bardzo długo. No i kto wie, czy nie kupię kolejnego opakowania, tym bardziej, że zbliżają się urodziny imieniny mojego męża, więc myślę, że pomyślę nad takim dużym opakowaniem, żeby właśnie coś fajnego mu zakupić. Coś do pielęgnacji stóp. Opakowanie mi niestety spadło i korek się potrzaskał, ale zmieniło się już opakowanie, jeśli chodzi o ten produkt odświeżający stopy Fuzwul, ten bez talku. Ten bardzo dobrze mi się sprawdzał. Ten nowy, powiem Wam, że dopiero zaczynam testować, ale wydaje mi się, że chyba nic tam za bardzo nie nagrzebali. Jest trochę inne opakowanie, może lepsze w aplikacji. Nie ma przede wszystkim już tego korka, a tylko wiecie, naciskacie sobie atomizer, więc powiem Wam w projekcie Denko, czy ta nowa szata graficzna się sprawdza, czy niekoniecznie. Mamy jeszcze hydrolat kwiatowy z fiołkiem z sielanki, 100 ml. To był taki nawilżająco, normalizujący, jakiegoś tam normalizowania na skórze to nie zauważyłam. Ja go stosowałam jako typowy tonik rano i wieczór, nawilżał skórę na twarzy i o to mi przede wszystkim chodzi. Mint Fresh zmieniło opakowanie się w paście do zębów, natomiast na szczęście pasta się nie zmieniła, jest dalej tak samo dobra, dobrze odświeżająca i myjąca ząbki, żelowa w zielonym kolorze. Pojemność jest ta sama, więc ja jestem na plus. Teraz, kochani, żebyśmy skończyli na dobrą nutę. Miniatura z kalendarza Estée Lauder. Ja wiem, że to jest produkt, który wiele osób kocha. U mnie niestety jest na nie. Raz, że ja nie widzę jakichś efektów po tym serum. Dla mnie to śmierdzi, ja już nieraz mówiłam, ropą naftową, ale wiem, że nie tylko mi. Dość w sumie wydajny produkt, bo to jest taka półżelowa konsystencja. Ja to używałam oczywiście przy nocnej pielęgnacji. No i nie. Miałam w kalendarzu, zużyłam. Chyba już więcej nie mam, bo jeszcze jedno dostałam od córki i to jest chyba to ostatnie. Także nie, nie, nie. To nie jest produkt, który ja lubię. Odżywka do włosów jeszcze z farby L'Oreal Preference. Bardzo lubię te odżywki. Szkoda, że one nie są dostępne, tak wiecie, do kupienia sote, bo bardzo chętnie bym wracała do nich. Ja zawsze takie miniatury zostawiam sobie też na wyjazdy, natomiast to też dość długo stało u mnie już na zapasie, więc stwierdziłam, że to jest już ten czas, żeby ją zużyć. Oczywiście na kilka aplikacji mi to wystarczyło. Fajnie wygładza włosy, dociąża, ale nie przetłuszcza, nie przeciąża tych włosów. Bardzo lubię, ale wiadomo, to są farby z odżywek, a ja farb z L'Oreal jednak nie chcę stosować, one zbyt mocno niszczyły moje włosy i zbyt mocno był wyczuwalny zapach, jeśli chodzi o farbowanie włosów, także no nie do końca.
Pomadka z Sunozon. Wow, udało mi się w końcu pomadkę skończyć, którą kupiłam w zeszłym roku. Bardzo długo się z nią męczyłam, jakoś tak nie do końca wydawało mi się, że ona zaczyna jełczeć. Tu jest faktor 50. No i ja ją specjalnie kupowałam właśnie w zeszłym roku na wyjazd, na urlop. No bo jak wiecie, byłam w zeszłym roku we Włoszech, no tam jest trochę inna temperatura niż u nas, więc chciałam zabezpieczać też właśnie sobie usta taką pomadką z filtrem. Ale im końca bliżej było zużycia, tym gorsza była ta pomadka. Zrobiła się taka wazelinowata, nieprzyjemnie już pachnąca, więc stwierdziłam, że już nie i tą resztkę, która została, po prostu wyrzucam. No i zostały mi w sumie trzy rzeczy i trzy rzeczy na tak. Pierwsza rzecz to jest kolorówka. Dla mnie mistrzostwo świata jest ten tusz. To jest mistrz sporty. Ja naprawdę polecam każdemu. Delikatnie bananowa szczoteczka wygięta. Pięknie wydłuża, rozczesuje, pogrubia rzęsy. Nie kosztuje miliona monet. Ładnie się wieczorem zmywa, bo wiecie, z tuszami to różnie bywa. W tej chwili mam panoramę i zmyć ten tusz to ho, ho. W każdym razie wracając do tuszu, świetny tusz, pięknie wyglądają rzęsy, nie osypuje się, nie odbija się, nie kosztuje miliona monet. To jest moje już chyba któreś tam opakowanie i na pewno wrócę do niego. No ale mam w tej chwili jeszcze kilka tuszy do zużycia, więc musi poczekać na zakup. Z aloesowe Pink, balsam do demakijażu, to dostałam od mojej córy, bo kupiła właśnie chyba zwierciadło czy jakąś inną gazetę i tam były dodane właśnie te balsamy do demakijażu. 75 ml, fajna konsystencja, fajnie się przemasowywało twarz, o dziwo oczy też. Ładnie się później wszystko emulgowało z wodą, także mile mnie zaskoczył ten produkt, bo ja z aloesowe chyba miałam kiedyś coś i do pielęgnacji dłoni, i do pielęgnacji twarzy i to mi w ogóle nie podeszło. A tu miłe zaskoczenie. No ale mam w tej chwili jeszcze olejek do demakijażu z Senelle i mam jeszcze jeden produkt mam do demakijażu z Alchemy. Także no na razie też wiadomo, nie będę się rozglądać za nim. No i została mi pasta oczyszczająca z Ziai, z tej serii Med. Pasta myjąca z zieloną glinką, delikatnie złuszczająca. Fenomenalny produkt. Pięknie oczyszczający skórę, ale skóra nie jest piszcząco hardkorowa po umyciu. Ja sobie to stosowałam 2, 3 razy w tygodniu przy wieczornej pielęgnacji, żeby wiecie, wszystko ładnie oczyścić ze skóry na twarzy. Niestety produkt prawdopodobnie zostaje wycofany z oferty Ziai, więc zrobiłam mały zapas, mam w sumie 3 sztuki jeszcze na zapasie już kupione, czwartą mam jeszcze w pracy i chyba tą czwartą też wykupię. Bardzo lubię, 75 ml oczywiście na jakiś czas mi wystarczyło. Uwielbiam ten produkt, no ale cóż, producent miał inne zdanie i postanowił wycofać produkt z oferty. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część denka. Jak zwykle sporo się nagadałam do Was, no ale wiecie, że ja lubię sobie pogadać kosmetycznie. Jeśli coś mieliście z kosmetyków, dajcie znać w komentarzach. Jak wiecie, ja bardzo często później odpisuję.
Ale zawsze czytam na bieżąco komentarze. Dzisiaj Wam dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.